Czym są transakcje C F D? C F D, czyli kontrakty na różnicę, to instrument, który pozwala na wykorzystanie ruchów cen różnych rynków finansowych, takich jak akcje, indeksy, waluty, obligacje i towary. Jeżeli uważasz, że dany instrument wzrośnie, to kupujesz, czyli otwierasz długą pozycję. Jeżeli uważasz, że dany instrument spadnie, to sprzedajesz, czyli otwierasz krótką pozycję. Każde kwotowanie pokazuje cenę sprzedaży i kupna. Różnica pomiędzy nimi to spread. To, czy zarobisz, zależy od tego, po jakiej cenie otworzyłeś pozycję, a po jakiej ją zamknąłeś. Im bardziej cena danego instrumentu zmieni się na Twoją korzyść, tym więcej zarobisz. Liczba zarobionych punktów pomnożona przez liczbę jednostek Twojej transakcji to Twój zysk. Pamiętaj, że gdy źle przewidzisz ruch rynku, stracisz. W C F D wystarczy, że zdeponujesz tylko część wartości transakcji, a Twój zysk lub strata będą liczone od jej pełnej wartości. To tak zwany lewar. W C M C Markets możesz przeprowadzać transakcje na ponad dziesięciu tysiącach instrumentów. Wiele z nich jest dostępnych nawet gdy rynki bazowe są zamknięte. Otwórz rachunek demo na c m c markets kropka p l i dowiedz się więcej o C F D.